Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi według Dale'a Carnegie'go? Oczywiście z zachowaniem tego, że jesteśmy sobą i nie udajemy nikogo innego. Przekonajcie się, co sprawia, że jednych lubimy, drugich nie i co robić, aby stać się tą taką dobrą duszą, dobrą energią w każdym towarzystwie, z którą każdy będzie chciał spędzać każde wolne 5 minut. Lekcja pierwsza. Krytykować potrafi każdy głupi. Tak się składa, że każdy głupi właśnie to robi. Mamy taką dziwną skłonność, że potrafimy uznawać rzeczy pozytywne za neutralne albo oczywiste. Ktoś zrobi coś dobrego, to z reguły nic nie mówimy, ale jak ktoś zrobi coś źle, to wtedy się włączamy i od razu komuś coś wytykamy. Warto umieć dostrzec coś dobrego, uczynek, jakąś jedną rzecz, którą ktoś zrobił. Może ktoś zrobił dobry obiad, może kelner był mega miły w restauracji i powiedzieć super obsługa, naprawdę mega, mega dzięki, albo to było mega dobre spaghetti, super, dziękuję Ci bardzo. Małe rzeczy, ale zobaczcie, jak wyglądałby świat, gdyby ludzie potrafili tak często, jak się krytykują, wypominać sobie również te dobre rzeczy. Lekcja druga. Zawsze sprawiaj, aby ten drugi człowiek czuł się ważny. Zauważcie, co nas, w tym oczywiście mnie, bardzo motywuje do jakichkolwiek działań w życiu. Pragnienie bycia docenionym. Każdy z nas, większość, bo może nie każdy, ale pragnie, żeby ktoś powiedział, to było zajebiste, dobra robota, albo jesteś mega w tym, co robisz. Tak jest, mamy taką potrzebę. Więc jeżeli my po drugiej stronie będziemy w stanie sprawić, aby ta druga osoba czuła się dobrze, to jest naprawdę pierwszy i największy krok do tego, żeby taką osobę sobie zjednać. Więc zauważmy po raz kolejny, może kurde, może moja dziewczyna, może mój przyjaciel robi coś mega, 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 ja to uznaję coś normalnego i chyba on nigdy nie usłyszał komplementu ode mnie, mimo że chyba powinien. Zobaczcie, jak wasze życie społeczne, towarzyskie zmieni się, jeśli tę radę zaimplementujecie. Rzecz trzecia. Jeśli chcesz dobrze wypaść, po prostu się uśmiechnij. Zróbcie coś na próbę, dobra? Na próbę tylko. Przez cały dzień postarajcie się uśmiechać do wszystkich, których widzicie, po prostu też nawet do siebie w lustrze. I na koniec dnia ocencie, jak się czuliście w tym dniu. Może też zapytajcie bliskich, którzy byli dookoła was, jak oni czuli się w waszym towarzystwie. I sami przekonajcie się, jaką magię może sprawić uśmiech. Myślę, że takiej magii nie powstydziłaby się nawet Hermiona Granger i jej Wingardium Leviosa. Punkt czwarty. Ten punkt to jest zagadka. Jakie jest ulubione słowo każdego człowieka? No, jakie? Bentley nie. Dziękuję? Też nie. Przepraszam? Nie. Otóż ulubione słowo każdego człowieka to jego własne imię.
Jest bardzo dziwna, dla mnie niewytłumaczalna zasada, ale zauważcie, jak ktoś do was mówi, dopiero coś kogoś poznaliście. Patryk, no, no, no. Słuchaj, Patryk, czujecie nagle dziwną więź, docenieni, jakoś podświadomie, kurczę, nie znam gościa, ten pamięta moje imię, jeszcze się do mnie cały czas po imieniu zwraca. Spróbujcie to zastosować, używajcie imion drugiego człowieka i zobaczcie, o ile wzmacnia się wtedy ta wasza relacja z drugim człowiekiem. Punkt piąty. Pamiętaj, że ludzie uwielbiają opowiadać o sobie, ale nie zawsze mają komu. Naucz się być słuchaczem. Postaraj się, żeby ta osoba po drugiej stronie mówiła jak najwięcej o sobie. Dopytuj, powiedziała A i B, dopytaj o C. Ktoś mówi, że lubi psy, zapytaj jakie rasy. Ktoś lubi koty, zapytaj, czy ma kota, czy miał kota, czy może jego siostra ma kota. Wejdź w temat głębiej, pozwól tej drugiej osobie się otworzyć, bo prawda jest taka, że czym więcej słów, czym więcej zdań używa ta druga osoba, która jest twoją rozmówcą, tym bardziej wzbudzasz ty jej zaufanie. Bądź dobrym słuchaczem, a ludzie cię pokochają. Punkt szósty. Myśl o tym, czego chcą inni ludzie. My mamy często własne przemyślenia, co jest ważne, co jest konieczne, nie myśląc o tym, czy takie same pragnienia, czy postrzeganie świata i rzeczywistości ma druga strona. Pamiętajcie o tym, że jak idziemy na ryby, to mimo, że my kochamy truskawki, no to nie dajemy na wędkę truskawki rybie, żeby ją złapać, nie? Używamy czegoś zupełnie innego, bo myślimy o tym, co lubi ryba, a nie o tym, co my lubimy. I ta sama analogia tyczy się rozmowy z drugim człowiekiem. Coś, co dla nas jest super cool, fancy, super zajebiste, niekoniecznie dla tej drugiej osoby. Zobaczmy, co dla niej jest ekstra cool, fancy, zajebiste, a na pewno nasza rozmowa, nasza relacja wskoczy na kolejny poziom. Punkt siódmy. Jedyny sposób na zwycięstwo w kłótni to uniknięcie jej. Bo zobaczcie, przegracie kłótnię, przegracie oczywiście, to ciężko o tym mówić, wygrana, przegrana, ale jeżeli jesteście pokonani w kłótni, no to czujecie się źle. Ktoś was przebił argumentami, czyli wy nie mieliście racji, czujecie się do dupy. Wygracie? No to super, nie? Ego się podniosło, yeah, miałem rację, ale finalnie widzimy, że druga osoba się czuje gorzej, więc czy naprawdę wygraliśmy? Żadna kłótnia nie ma sensu. No po prostu. Zobaczcie, czy jakakolwiek kłótnia ma sens. Nie, tak, lewo, prawo, nie, zielony, niebieski. No dobra, niebieski. Kurde, myślałem, że zielony, a jeszcze tak na mnie nakrzyczałeś. Żadna kłótnia nie ma sensu, więc jeżeli tylko macie możliwość uniknięcia jej, zawsze, zawsze, zawsze z tej opcji korzystajcie. Ósmy punkt. Nigdy nie próbuj przekonać drugiej strony, że ta nie ma racji. W 9 na 10 przypadkach jest tak, że każda ze stron podanej kłótni czy sporze wraca do domu jeszcze bardziej utwierdzona swoimi przekonaniami. Czyli efekt jest zupełnie odwrotny do zamierzonego, bo każda ze stron tak bardzo próbuje bronić swojej racji, że sama wierzy w nią jeszcze bardziej. Więc pamiętaj, nie próbuj robić tego na siłę, szczególnie przy rodzinnym stole, szczególnie, szczególnie w święta. Punkt 9. Jeśli nie masz racji, przyznaj to szybko, jednomyślnie.
To jest ogromnie pozytywna cecha. Znam ludzi, którzy tego nie potrafią i pewnie już nigdy nie będą potrafić. Przyznać się do błędu, powiedzieć ok, nie miałem racji, powiedzieć ok, przepraszam, postaram się tego już nie zrobić ponownie. Są osoby, które za wszelką cenę będą broniły swojej racji, powiedzą nie, to kwestia była czegoś zewnętrznego, bo to ty zrobiłeś tak, że ja potem musiałem. Uwierzcie mi, że ludzie docenią, polubią was, bo zobaczą, że potraficie przyznać się do błędu. A kiedy przyznacie się do błędu, jesteście ludzcy, więc jesteście bardziej tacy jak oni. Tak działa mechanizm. Przeproszenie, przyznanie się do błędu, wzmocnienie relacji. Chyba warto. Punkt 10. Jeśli chcesz być przekonujący, zadawaj pytania, na które twój odbiorca będzie mógł odpowiedzieć tak. Jeżeli bardzo często w ustach twojego rozmówcy podczas rozmowy pojawi się słowo tak, będzie on nabierał do ciebie zaufania. Będzie on miał takie poczucie podświadome, że na tych samych falach cały czas nadajecie, no bo głośno zgadza się z tym, co mówisz. Więc jest to pewna technika, którą można zastosować, jak szczególnie nam zależy na zbudowaniu wartościowej relacji. Oczywiście, błagam, pamiętajmy, to są rzeczy, które nie mogą sprawić, że stanie się kimś innym, że ktoś typu ja stanie się nagle Jasonem Stathamem z Szybkich i Wściekłych. Nie, to nie do końca o to chodzi. Pamiętajcie, że wszystkie te techniki, o których tutaj mówimy, powinny być zawsze zgodne z wami i z tym, kim po prostu jesteście. I punkt 11. Ostatni. Jeżeli chcesz czyjejś zmiany, nie wytykaj jego błędów bezpośrednio. Czyli po prostu zacznij od pochwały i miękkiego wskazania błędu. Zamiast powiedzieć dziecku, ostatnio masz dobre oceny, ale algebra to stoi na łopatkach, powiedz, doceniam twoje oceny, jeśli popracujesz nad algebrą, tam również myślę, że pojawią się piątki i czwórki. To jest książkowy przykład, słyszycie? Wiadomo, że oceny nie mają w życiu żadnego znaczenia, ale sposób podania tej krytyki, chęci wymuszenia, pragnienia czyjejś zmiany można podać w sposób taki i w sposób taki. I to tego właśnie wyboru zależy skuteczność implementacji w kimś zmiany. Wybierzcie sami. Mocne podanie czy miękkie, ale skuteczne podanie. To było 11 takich rad dotyczących tego, jak zyskać przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Tak skracając całość tego mojego wywodu na podstawie książki Dale'a Carnegie'go, uważam, że absolutną podstawą do mocnych, zdrowych relacji jest po prostu empatia. Człowiek empatyczny zawsze znajdzie towarzysza do rozmowy. Taka jest prawda niezaprzeczalna, podobnie jak to, że zaraz zasubskrybujecie ten kanał, w co bardzo głęboko wierzę. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.